Temat zwiastowania, który dzisiaj przed nami staje, to znaczy temat zawierzenia. Ojciec Marcin najechał trochę na ten temat. Co to znaczy zawierzyć? I tutaj chciałbym, żebyśmy się cofnęli do momentu zwiastowania. Bo nam się wydaje, że no właśnie, że Maryi było łatwiej, no nie? Że ona anioła widziała, ona z nim gadała twarzą w twarz. Wydaje się, że gdybyśmy my zobaczyli, mogli go dotknąć, usłyszeć tak, no właśnie, stanąć face to face, usłyszeć tak, jak teraz słyszymy siebie, to z pewnością też byśmy za tym poszli. Ale czy na pewno? Popatrzcie, odczytam fragment z Ewangelii Łukasza, bo dobrze wszyscy go znamy. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Co robi Maryja? Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida, będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Czyli wszystko jasne. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię, dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. I w zasadzie tyle wiemy o scenie zwiastowania, ale chciałbym, żebyśmy przez chwilę spróbowali postawić się w miejscu Maryi. Pewnie wiele razy na religii pojawiało się pytanie o to, ile miała w tym momencie lat. Miała lat 16, maksymalnie od 14 do 16 lat, czyli w zasadzie była dużo młodsza od was. Teraz popatrzcie, przychodzi do niej anioł i stawia bardzo konkretne pytanie, tak? Przychodzi z bardzo konkretnym zaproszeniem.
I teraz, co to znaczy? Bo to jest bardzo istotne, że Maryja mówi, jakże się to stanie, skoro nie znam męża. My dobrze wiemy, że ten proces pójścia za mąż miał w zasadzie trzy etapy. Maryja była po dwóch, ona już była żoną Józefa, on był już jej mężem, ale potrzebowali tego dopełnienia małżeństwa, czyli wspólnego zamieszkania. To, że ze sobą nie mieszkają, dla Maryi, dla Józefa i każdego w tamtej kulturze i w tamtym czasie było oczywiste, że ze sobą nie współżyją seksualnie. Więc Maryja pyta najzwyczajniej w świecie, jak mam być w ciąży, skoro nie współżyłam jeszcze z mężem. Maryja odczuwa lęk. Anioł mówi, nie bój się, Maryjo. Ale ten lęk jej nie paraliżuje. Ten lęk każe jej stawiać pytania. Maryja idzie trochę po omacku, nie? Trochę bada teren, ale szuka. Chce odpowiedzi, jakże się to stanie. No i co anioł mówi? Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. No to jej odpowiedział. No to jej odpowiedział. Popatrzcie, młoda kobieta, co nosi w sercu i w głowie? Jest świeżo upieczoną żoną. Jakby tutaj was zapytać, dziewczynę. Co młoda kobieta ma w głowie? Dopiero co wyszłyście za mąż, nie? I co? No, wyobrażam sobie, no nigdy nie byłem młodą kobietą, tym bardziej, która wyszła za mąż i nigdy nie będę, ale wyobrażam sobie, że taka młoda kobieta ma jakieś myśli, pragnienia, marzenia dotyczące jej domu. Józef pewnie myśli, okej, tu postawię ścianę, tu wybuduję, tu będzie okno, drzwi i tak dalej, nie? Ale Maryja myśli, aha, tu postawię wazonik, tu postawię kwiatka, tutaj wymiotę, tutaj taki talerzyk wezmę niebieski, tutaj na serwetce takiej i takiej. Ma jakąś wizję domu, rodziny, małżeństwa, jakieś marzenia z tym związane. Te marzenia powoli zaczynają się spełniać. Ona już wyszła za mąż. Jeszcze chwila i pełnia szczęścia. Ale okazuje się, że chyba niekoniecznie. Popatrzcie, ten moment zwiastowania to moment, kiedy Maryja musi podjąć decyzję. Realizuje swoją wizję życia, moje plany i marzenia, czy też odkładam to na bok i zaczynam realizować to, czego oczekuje ode mnie Pan Bóg.
To samo dzieje się z Józefem. Józef nawet może i gorzej, bo Józef nie widział anioła. Anioł mu się jedynie przyśnił. Ale znowu Józef jako świeżo upieczony mąż, to co powiedzieliśmy, no też miał wizję, tak? Tutaj dom, tak, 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 tutaj płot jakiś postawię, drzwi zrobię. I okazuje się, że to wszystko staje pod wielkim znakiem zapytania. Muszą się opowiedzieć. Wybieram to, co moje, albo wybieram to, co Boże. Popatrzcie, oboje są wierzącymi ludźmi. No, do niewierzących pewnie by nie poszedł Duch Boży, bo pewnie usłyszałby nie. Natomiast oboje są głęboko wierzącymi ludźmi. Maryja wychowywała się w świątyni do 12 roku życia mniej więcej. Była oddana tam na służbę. Józef, jak przystało na dobrego Izraelitę, musiał być pobożnym Żydem. Inaczej nie dostałby Maryi za żonę. Ale okazuje się, że Bóg chce czegoś więcej. Popatrzcie, w kontekście naszego życia, nie? Wydaje się, że Bóg chce bardzo niewiele. Bo czego tak naprawdę oczekuje ode mnie? Co chce mi zabrać? 5 minut modlitwy codziennie? Mogę mu to dać. 45 minut mszy świętej w niedzielę? Mogę mu to dać. Jestem w stanie. Abstrahując od tego, czy idę, czy nie idę, ale jestem w stanie mu to dać. Ale czy to wystarczy? Maryja staje przed pytaniem nie o to, czy w Boga wierzy, ale to, co powiedział właśnie ojciec Marcin, w zasadzie ubiegł trochę temat. Maryja staje przed pytaniem, czy wierzy Bogu, czy mu ufa. To jest zawierzenie. Za chwilę chłopacy będą, znaczy nie za chwilę, że dzisiaj już tu, ale pewnie za niedługo będą, miejmy nadzieję, klękać przed swoją wybranką i prosić o rękę. To także pewien moment zawierzenia, nie? Kobieta zawierza temu mężczyźnie, że będzie o nią dbać. To nie jest pytanie o to, czy go kocha, tylko czy mu ufa. Pytanie, które idzie dużo głębiej. To się dzieje z Maryją w relacji do Boga.
Co to znaczy ufam Bogu? Ufam Bogu to nie znaczy, że załatwi za mnie wszystko. To byłoby najłatwiej. Ale ufam, że droga, którą mnie prowadzi, jest najlepszą z możliwych. Wyobraźcie sobie życie Maryi. My śpiewaliśmy przed chwilą specjalnie tą pieśń. Mary, did you know? Mario, czy ty wiesz? Ale równie dobrze moglibyśmy powiedzieć, Mario, czy gdybyś wiedziała? Czy gdybyś wiedziała, że On będzie łazić po wodzie, że będzie leczyć ludzi, że będzie nauczać, że będzie opluwany, że będą się z niego wyśmiewać, że będą wyzywać go od szatanów, że ostatecznie będą go opluwać, biczować i krzyżować, czy gdybyś to wszystko wiedziała, czy dalej byś się na to zgodziła? I gdyby prześledzić tekst Ewangelii i znaleźć choć jeden moment, kiedy Maryja przestaje ufać Bogu, to go nie znajdziemy. A od samego początku miała pod górę. Nie ma tutaj tekstu. Ale nie, Ewangelię mam tutaj tylko. Za zgodę na to, by Duch Święty począł w niej Bożego Syna, mogła zostać, dobrze wiecie, ukarana śmiercią. Józef mógł ją oddalić i zresztą to właśnie zamierzał zrobić. Miała bardzo wiele do stracenia. I mogłoby się wydawać, że skoro już zawierzyła Bogu, no to trochę jej pomoże. Ale okazuje się, że wcale nie. Musi rodzić gdzieś na obczyźnie, iść do jakiegoś Betlejem, rodzić w stajence, potem musi uciekać do Egiptu. No Panie Boże, chyba nie tak to powinno wyglądać. Czy znajdziemy, pomimo tych trudności, moment, kiedy Maryja przestaje ufać Bogu? Nie znajdziemy. Czy znajdujemy moment, kiedy Józef przestaje ufać Bogu? Nie znajdziemy. I właśnie dlatego my jesteśmy w tym miejscu. Ten tytuł, o którym mówimy, że Maryja jest matką zawierzenia, to nie jest tytuł nadany, wymyślony, bo ładnie brzmi, ale to jest tytuł, który Maryja najpierw przerobiła swoim życiem. I dlatego dobrze rozumie wszelkie troski, lęki, zwątpienia, które towarzyszą nam. Ona bardzo dobrze to rozumie. Ona potrafiła je przezwyciężyć swoją postawą, swoim całkowitym oddaniem, nawet wtedy, kiedy to oddanie pewnie wypowiadała przez zaciśnięte zęby. Potrafiła to uczynić. I dlatego przychodzimy tutaj, by tego uczyła i nas.
Maryja po prostu pokazuje, że istota wiary to przede wszystkim wiara Bogu. Wiara Bogu nie tylko, że da mi dobre wyniki egzaminów, ale przede wszystkim, że poprowadzi mnie tą właściwą drogą, dla mnie najlepszą, która daje największe poczucie szczęścia, największy, najgłębszy pokój serca. To nie zawsze będzie droga, którą ja sam bym sobie dla siebie wybrał czy wybrała. Czasami to będzie droga dokładnie przeciwna. Ale zawsze będzie to taka droga, która prowadzi właśnie do tego momentu całkowitego, całkowitego pokoju i wielkiej duchowej radości. Zawsze. Pomimo, po ludzku patrząc, trudności. Dlatego w tym duchu chcemy dzisiaj prosić Maryję w tych wszystkich naszych trudnościach. Chcemy prosić nie tylko za nasze matury, egzaminy, ale chcemy prosić przede wszystkim o te dobre wybory na to, co po tych egzaminach. Bo to tam będą się ważyć te najważniejsze decyzje, które będziecie musieli podjąć. I niestety nikt z nas dorosłych, nikt nawet z waszych rodziców nie jest w stanie tych decyzji podjąć za was. Dlatego przychodzimy do Maryi, chcąc uczyć się od niej trudnej sztuki dokonywania właściwych wyborów. Tak jak ona, zawierzyć, czyli ufać Bogu, a nie tylko w Boga wierzyć.